Zadanie 15. W ciągu arytmetycznym AN określonym dla każdej liczby naturalnej n większe równe 1 dane są wyrazy A3, no i A30. 15. wyraz tego ciągu jest równy. No dobrze, to jest akurat takie bardzo podstawowe zadanie z ciągów. Ponieważ my każdy kolejny ciąg jesteśmy w stanie zapisać w postaci któregoś z poprzednich. Na przykład A10 to jest to samo co A5 plus 5 różnic tego ciągu. I zawsze ta liczba z tą liczbą muszą dać nam w sumie tę liczbę. Więc jakbyśmy chcieli na przykład zapisać to samo A10 w postaci A1, to znaczy, że musimy do niej dodać 9 różnic, bo 1 plus 9 to jest 10. I zawsze robimy tak samo. Dobra, zostawmy to. Czyli u nas można powiedzieć, że A30 to jest nic innego jak A3 plus, no i teraz 31 3 to jest 27, czyli 27 różnic. No to podstawmy to, co mamy. Minus 157 to się równa 5 dodać 27r. No to co, piąteczkę na lewą, czyli mamy minus 157, odjąć 5, czyli minus jeszcze bardziej nam się robi, czyli mamy minus 162 równa się 27r. No i teraz pewnie 162 się dzieli na 27, bo mamy równe, ładne odpowiedzi. No to co? Razy 10 jakbyśmy zrobili, to było 270, to za dużo. Co nam da, jeżeli siódemkę pomnożymy przez coś, to kiedy będzie 2? Pewnie razy 6. No to sprawdźmy. 27 razy 6. 6 razy 7 to jest 42, 2, 4 dalej. 6 razy 2 to jest 12, plus 4 to jest 16. Zupełnym przypadkiem akurat tak. Czyli podzielimy przez 27. No i teraz minus 162 na 27 to jest minus 6 równa się różnica. I teraz pytali o 15 wyraz, a 15 to się równa. No i jak mamy A3, to skorzystajmy z tego. A3 plus różnic 15 odjąć 3, czyli 12r. Czyli A15 to się równa. I tak, A5 to było, A3 to było 5, dodać 12 razy minus 6, czyli A15 to się równa 5 dodać, no i teraz tak, 60 plus 12, czyli minus 72, czyli A15, tu też sobie poprawmy, bo źle zapisałem, czyli A15 to się równa 5 odjąć 72, czyli to na pewno będzie minus. I teraz 60, i tutaj dwójeczkę zabraliśmy i jeszcze 3, czyli 67. I to będzie odpowiedź do tego zadania. No i szukamy takiej. Jest taka odpowiedź w podpunkcie D.